Fajnie, że my mieszkamy na Kaszubach, nie? W zasadzie mamy wszystko swoje. Pan Bóg wiedział, co robi, że nam dał te resztki. Druga Szwajcaria u nas po prostu. KGW Kościerska Huta się kłania. Przygotowaliśmy dzisiaj brzadową zupę z przepisu rodowego pani Uli. Ulka, jak to w twoim domu rodzinnym się przygotowywało i kiedy byście jedli taką zupę?
No przeważnie w piątki, bo to jest nie na mięsie.
Namaczamy sobie grzyby w wodzie. Oczywiście najpierw je myjemy, potem namaczamy w wodzie i zostawiamy na noc. Rano wstawiamy sobie zupę, rzucamy po garści owoców. Najpierw te, które są takie bardziej twarde, czyli jabłka i gruszki i rodzynki. Na malutkim ogniu gotujemy, doprowadzamy do wrzenia i jak już będą miękkie, to dodajemy śliwki i wiśnie. Kroimy sobie grzybki na mniejsze kawałki. Dodajemy już do ugotowanej zupy.
Te wszystkie produkty są z naszych lasów, z naszych sadów, które są bardzo zdrowe. Na Kaszubach wiadomo, że wszystko jest bardzo smaczne.
No i zabiela się to wszystko ładnie śmietanką, kremówką.
A przepis na kluseczki, bo takie smakowite.
A przepis na kluseczki to jest tylko mąka i jajko. Zupa brzadowa jest bardzo prostą zupą. Gotuje się ją bardzo prosto, ale nie trzeba być niecierpliwym, ponieważ w tym przypadku cierpliwość popłaca. Im dłużej stoi, tym jest smaczniejsza.
To gęste lej, a nie to rzadkie.
Dobrze, dam Ci więcej gęstego.
No.
Śmietanka taka.
No to już jest super.
No, Ania super.
Tak.
Naprawdę dobre.
Zupa brzadowa jest bardzo zdrowa, ma naturalny cukier tylko z suszonych owoców, jest sycąca.
Zapraszamy do nas. Smacznego!